Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Beź, to jest kolejny odcinek z Gothica 3 Zmierzch Bogów. No i dzisiaj idziemy do tamtej chatki, ale jeszcze sprawdzimy tą tutaj rozwaloną. Na nadzieję, że tu nie będzie żadnych złych potworów. Takich niemiłych. Jest tam jakaś jaskinia, pofatyguje się, no. Otwierać tylko kamienie, tak, drewniane kufry.
Za ciężkie.
W tej wersji i w tamtej wersji, bo jeszcze tamtej wersji, w tamtej wersji drewnianej, ale to... Takie to na początku gry tylko, nie tutaj. I to jest właśnie bardzo denerwujące. To będą wszystko pozostać rozsiane tak na nowo, te kufry i tak dalej. A, kto tam jest? A, gobliny, dobra, lightowo. Tak mi się wydaje, tak, dobra, gobliny dalej schodzą na strzała, więc... Nie ma co się obawiać. Czy może ja sobie tylko łyknę miksturkę, żeby z całym życiem biegać, no bo kurde, jakiś pancerz, tarcza chociażby była już by dobra. Pochodzą sobie goblinki. Nawet w jednej jaskini na początku mamy nieumarłych, więc to już... W ogóle kufer był otwarty, ciekawe. Dobra. Ja sobie muszę wyciągnąć pochodnie. Być może kogoś podpalę z nich. O nie, to są czarne goblinki. Nie, dobra, nie. Nie, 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 nie. Ja wczytuję save'a i tam nie idę. Bo czarne gobliny to Nordmar, więc... No właśnie, no. Źle to... Nie wiem, jak to zostało porozstawiane. Kompletnie. Nie wiem, co twórcy mieli tutaj na myśli, robiąc tą grę, ale... No magia. Dobra, wezmę tylko te rzeczy z tego kufra i idę sobie. Tym razem co innego się trafiło, bo jak nie wiem, mówiłem, to w Apollo Gothicu 3 zwykłym, że rzeczy trafiają się randomowo. Jeszcze brakuje tylko tutaj goblińskich szamanów. Gdyby Zmierzch Bogów tworzyła Pirania, byłby to na pewno zarąbisty Gothic. Ale tak niestety nie jest. W ogóle zaś deszcz pada i go nie widać, to już jest... W ogóle dopiero słoneczko świeciło. Pogoda wygląda tak jak w Faring, a Faring jest dosyć daleko od nas. Wow, ale ich wstało. Nie ma takiego bicia.
Przynajmniej mam punkty. Teraz chciałbym sobie dać parowanie tarczą, ale nigdy nie potrafię znaleźć nauczyciela w Gothicu 3 Zmierzch Bogów. No to jest po prostu magia. Tutaj spotkać nauczyciela czegokolwiek to jest sukces. Wow, ale mnie przylagowało. Mógł się przeteleportować, ale tutaj chcę jeszcze pozbierać ten, bo wiem, że kufry tam gdzieś jeszcze są po drodze, czy coś takiego. O, kuferek, pięknie. W ogóle czemu są pootwierane cały czas? O, tu drugi jest, proszę bardzo. Prześpię się, no bo kurde, nie będę marnował ostatniej mojej mikstury życia. Aczkolwiek tutaj chyba powinno być ognisko, to sobie bym coś usmażył. Tak, no tak, zgaszone, no bo przecież z niewiadomych przyczyn ci myśliwi zniknęli. Dobra, na bizony to ja nawet nie rzucam się, bo to by było samobójstwo na tym poziomie doświadczenia. I tu mamy kuferki. Oczywiście dzisiaj też pójdziemy do Geldern, no bo tutaj nie ma tak, że z tą reputacją, tak jak to było w tamtych częściach. Zdobywamy reputację w jednym mieście, po prostu idziemy do kolejnego. To jest taka bieganina. Nie wiem, co twórcy mieli na myśli tworząc tą grę, ale no, mi się ten pomysł nie podoba. W ogóle ten deszcz co chwilę tutaj pada, go nawet nie widać, to jest denerwujące już w ogóle na maksa.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Kurde, musisz to czytać akurat.
Mnie to nie przeszkadza.
Chata tego. Zapoteka.
Jakby to było.
A, pamiętam. W ogóle łóżko asasyna, no what the hell.
Och, witaj! Wysłałem kogoś po pokrzywy, ale nie pamiętam kogo. Jeśli go spotkasz, powiedz mu, że czekam na te pokrzywy.
Zrobione. 5 niestrawionych pokrzyw.
A, dziękuję! Po co mi ona?
Jakby to było tak.
A, pamiętam. Oto nagroda.
Wielkiego się raczej nie
Dobra.
Robić dalej.
Już dalej nie mogę.
A co jest z tym? To są teksty oczywiście niewolników kobiet z Gothica 3. Dać twórcy lenie. Dobra, ciśniemy. Kruszki chleba wyglądające no, jak wielki chleb. Logika. Mnie to praktycznie wszystko może zabić teraz, no bo ja nic nie mam. To są potwory tak... Też tutaj są potwory tak porozkładane, że to jest po prostu głowa mała. Wręcz beznadziejnie. Dobra, tu jest nasz owy miłośnik ptaków. Ale niektóre rośliny pozabierali, widzę, bo nie ma tutaj dragrotu na przykład, który tutaj był.
Nie podoba mi się to. Jak mi się po prostu chce w to grać, to po prostu przejdę do Arkanii, bo Arkanie mi się już gra przyjemniej ze względu na to, że... Znaczy, jest Arkania gorsza od Zmierzch Bogów, ale gra mi się przyjemniej ze względu na to, że jest jakoś tam to lepiej to jest zrobione niż w Gothicu 3 Zmierzch Bogów. To wszystko. Zaraz mu te kury pozabiję.
Miau! Miłego dnia!
Witaj.
Dzień dobry.
Witam.
Kim jesteś? Mów natychmiast, albo zobaczysz, co potrafią meszpony.
Przysyła mnie Oelk, kupiec z Silden. Twoje mewy hałasują na jego dachu.
Świat jest wolny i należy do nas, ptaków. Jeśli wejdziesz nam w drogę, zwrócimy na ciebie nasz cały pokarm.
Posłuchaj, musisz natychmiast skończyć z tymi bzdurami.
Bzdurami? Śmiesz obrażać mnie i moje stado? Mój dziób przebije twą czaszkę!
Uspokój się!
Klnę się na me szpony i skrzydła, że zmiotę cię z powierzchni tej ziemi!
Chodź tu!
Nie wiem, czy ja mam go zabić, czy nie.
Jak?
Spróbujmy. No i chyba już nie powinien się mieszać. Mam taką nadzieję, bo jak to się zbaguje, to mnie coś trafi naprawdę wtedy. Poekspmy. Na kurach. Co to było? Nie pozbieramy mięso. Ciekawsze, kura da tyle samo mięsa, co da bawół, bizon albo cokolwiek. To jest w ogóle głupie. W ogóle czemu te kufry są potwierane? Mi się ten quest bardzo często bagował i będzie mi się bagował do końca życia. No życie ten nie rozwiąże tego problemu, ale no to wtedy po prostu no naprawdę seria będzie taka krótka, że to jest magia. Naprawdę nie zdziwię się, jak dzisiaj się po prostu, teraz przepraszam słowo, wkurwię i przejedę do Arkanii.
Bo ja potrafię takie coś zrobić. Z nerwów oczywiście. Jak chyba każdy człowiek. A jest jednak Dragrot. A to się ukrył. Jeden taki kurde ukrywający się dragrocik. Nie tak jednym ugryzięciem w dupie całą roślinę. Dobra. Nie wiem, jaki musiałby powstać patch, żeby mi się Gothic 3 Zmierzch Bogów spodobał, ale to nie mam bladego pojęcia. W ogóle przydałoby się nauczyć wytrzymałości wilka, to kurde pewnie jeszcze w trzy dupy czasu. Dobra, Olk. Jeśli ten quest się nie uda, to mam go w dupie, nie wczytuję ponownie i po prostu jadę dalej. Jeśli braknie mi policjantów, to nie gram. Proste, szybkie, logiczne. No i gdzie ten Olk? I co on robi w chacie Olka, tak się zapytam, no. Albo to nie ta chata? To jest ta chata. O!
Zadanie wykonane.
O, chwała Bogom, że już go nie ma. Dziękuję za wyświadczenie mi wielkiej przysługi. Oto twój list.
Tyle dobrego. Wow, i 700 sztuk złota. Wow. No a teraz ciśniemy. Ile mam w ogóle tych listów aktualnie? Mam 3, potrzebuję 5. Zadania Sillen. Merek to zrobię, to zaraz się zrobi. Gdzie mam tego questa? Główne, wszystkie. Zjednocz Myrtanę. To jest quest trelisowy. Nie. Dobra, główne. Czyli po prostu muszę zjednoczyć tą Myrtanę. Czy gdzieś jakieś... Nie, nie mam żadnych questów, bo dam przecież wszystkie. Nie, że to było w Gothicu 3, ale to jest bardzo fajne. Dobra, save na sobie i lecimy do tego Geldern, no bo co mamy zrobić? Gdzie był quest do Geldern do wzięcia? Nie wiem, no tak się po tym Geldern się na pewno przejdę, jakieś tam questy pewno porobię. Jakiś pancerz zdobyć, nie wiem, cokolwiek, bo... Nie wiem, uleczę się, bo... To i tak o cokolwiek ciężko, że to nawet sobie nie wyobrażacie. A nawet już nie mówię o podstawowej wersji Gothica 3 Zmierzch Bogów, bo to już w ogóle jest jazda bez trzymanki. W podstawowej wersji Gothica 3 Zmierzch Bogów tutaj były w ogóle wilki, nie? I żeby to przez to przejść, to trzeba było naprawdę być hardcorem. I ten miecz chyba dopiero można było założyć od 200 siły i na początek miało się 100, to już w ogóle był, no mówię, jazda bez trzymanki, podstawowy Gothic. Ja to cisnę na łatwym poziomie, nie wiem czy to mówiłem, bo ten Gothic jest tak bardzo denerwujący, tak zabugowany, że jeśli miałem coś robić dwa razy przez błąd, to po prostu aż mnie wszystko boli. Dobra, jednak wilki są, dobra. Wiedziałem, że będą, no przecież. Jak może czegoś nie być? Przecież te wilki mnie zabiją, no.
Ja muszę pojedynczo je brać, tak jak to robiłem w Gothicu 2 i 1, nie? Bo nie widzę innej <laughs> opcji. Pomimo tego, że jestem naprawdę bardzo silny i nawet w Gothicu 2 i Gothicu 1 na takim poziomie, to ja mogłem sobie spokojnie, wiecie, brać taką chmarę bez pancerza na klatę, bo... Ohoho, jakie one są silne! No i co zrobisz? Nic nie zrobisz. Chodźcie. Dobra, wezmę się, wbiję was wszystkich i tyle, no. Żeby tak najszybciej było. O, nie laguj mi. To nietrafienie, nie? Ło! I powiedzcie mi, jak mam tu wykonywać jakiekolwiek questy, gdy, no... Nie mam mikstur leczniczych. Ja powinienem dostać na sam start, nie wiem, ich z 50. Albo dobry pancerz, no. Bo co, no. Potrzebuję tego głupiego porwania tarczą, żeby mógł sobie założyć to, cokolwiek. To są bizonki, to ich nawet nie ruszam. Pamiętacie, jak zabiłem waszych braci w trójce? Pamiętacie? No to dobrze. Sprawdźmy, co jest w tej jaskini tutaj. Jak dobrze, w podstawie są... Były tam nieumarli. Czy teraz dalej są? Nie wiem. Spadam. Spadam to i zobaczymy. Jak będą nieumarli, to wychodzę oczywiście. Jaszczurka. Idzie coś. Nie ma nic. To chyba w drugiej, to chyba po tamtej części tej jaskini. A oczywiście oni mnie wytrzymają przez ściany. Jak to oczywiście ogólnie jest w Gothicach. Póki się nie skradasz, to cię widzą. I czują. Dobra. Boże, coś mnie goni. Zaraz ktoś wyleci. Ten lagujący się odgłos deszczu jest po prostu, no nie wiem. No i ostatnia mikstura leci, hop, bo... I co zrobisz? Nic nie zrobisz. Nie no, może z 5 odcinków uda się zrobić. No i co? Ty, nie próbuj nawet, nie, to kurde, ty. Kryopijco czerwony. Jak można tak spartaczyć tą grę, Boże Święty. <laughs> Naprawdę, jak to gram, to po prostu umierać mi się chce.
Rzadki metal? What? Rzadki metal. Rzadki metal potrzebny tajemniczemu wędrowcowi posłuży do wykonywania potężnego pancerza. Aha, dobra, chyba wiem.
Jak?
No oczywiście nie wiem kilofa. Wiem, że gdzieś chyba tych nieumarłych usunęli, no bo to początek gry, no to tylko normalnym dawał nieumarłych na początek. Dobra, myliłem się. Nieumarli są. Dobra, nie dam rady im, bo... Nie, może to miało służyć temu, że po prostu, jak to było w Gothicach pod 1-2, że po prostu mieliśmy się nie udawać w jakieś miejsce. Mhm. Mieli stworzyć klimat bezbronności. Nie wyszło im. No powinien być potężny, no nie wiem, 200 siły, no wiem, że ta walka osłabiła, no ale bez przesady, kurde. Czy w tamtej kopalni, tam oczywiście dalej ten smoki zostać powinny usunięte, no bo ogólnie, mimo że nie było na nie questa, to raczej gracz je zabijał, a smoki tutaj wciąż występują, są wciąż dokładnie w tych samych miejscach, oprócz oczywiście Warantu, bo oczywiście nie mam do niego dostępu, tak samo jak do Nordmaru. I tutaj nic nie będzie oczywiście, mimo to pochodnie wciąż się będą palić i siarka tutaj wciąż jest. Widać wielkie, wielkie ten... No, twórcy po prostu wiadomka, no. Widać, że im się od niechcenia to robili, bo ten... Jak po prostu wziąć czystą mapę Myrtany i samemu wszystko porozkładać, to nie, użyjmy już tej gotowej i po prostu damy trochę przemodelowanych rzeczy. O! Dobra, wychodzimy stąd. No jak widać, cieniostwór się tutaj zagościł. Ale nie umarli tam, skąd się wzięli, to ja nawet nie mam żadnego pojęcia. Rozumiem, że jakiś tam cieniostwór czy coś takiego, ale... What the fuck? Nie umarli! Nagle w środku sobie znikąd wyleźli stamtąd, czy co?
I czemu tutaj wiszą ludzie? Dlaczego? Nigdy nie dowiem się. W całym swoim życiu nigdy się nie dowiem. No i witamy w Geldern. To kiedyś było piękne, najsłoneczne, teraz jest brzydkie i ponure. No, robiłem tego samego knifa oczywiście.
Niemożliwe.
Arcy trudne zamki, ja widzę. Ja tam nie wejdę. Dobra, takie knify to się potrafiło w Gothicu 2 robić, a nie w 3, ale... I to był Gothic 2, bym tam wszedł bez tego, spokojnie. No bo teraz szukaj jednego spośród milionów typów. Dobra, kowal.
Na pewno masz coś lepszego do roboty.
Chociaż mógł z nim handlować.
Może lepiej nie
Dylan, o.
Co?
zwalaj tego na innych.
Kim jesteś?
Jednym z mieszkańców Myrtany.
Po prostu jednym z mieszkańców Myrtany? Słuchaj, nic nie przeskrobałem.
Uspokój się. Potrzebna mi pomoc.
Ciebie to nie obchodzi.
Posłuchaj. Masz coś, czego chcę i chcę to teraz dostać.
No to mamy problem.
Tylko nie to. Na litość nosa przysyła cię Meryl?
Tak.
Lepiej się nie wtrącaj.
Ojejku, orety, tylko nie to. Litości, pomożesz mi? Wynagrodzę cię.
Jasne.
Pomożesz?
To wszystko tak nie może być.
Proszę, proszę, proszę.
Mów, słucham.
O! O tak!
Tylko przestań się obijać.
Mogę dać ci ten amulet. To magiczny amulet. Dam ci go, jeśli przekonasz Meryla, żeby przestał mnie atakować.
No to mamy problem.
Co ty na to? Co ty na to?
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Magiczny amulet?
Ojejku! Orety! Czego jeszcze chcesz?
Wezmę magiczny amulet i list polecający.
Robi się coraz gorzej.
To wszystko?
Żartuję.
List też dostaniesz. Ale proszę, porozmawiaj z nim. Proszę.
Ale nadal mi się to nie podoba.
Mogę ci pomóc.
Połóż kres atakom bandytów. Czy to są ataki bandytów, to ja nie wiem, ale dobra. Ale tu już szybko fajnie sejwuję, dobra. Myślę, że w tym odcinku to tyle. Myślę, że się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku Gothica 3 Zmierzch Bogów, w którym to pochodzimy trochę sobie po Geldern. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!